Dzisiaj wita nas w portalu portali granat. Przepiękny minerał, tutaj w takiej gęstej postaci naturalnej. Minerał, który ukorzenia nas, zakorzenia w sobie, czyli daje niezwykłe poczucie pewności, pewności w sobie, rozgoszczenia się, takiego trochę też zagęszczenia wewnętrznego, poczucia się bardziej, jeszcze bardziej w swoim świecie ważną istotą. Jestem u siebie, jestem najważniejsza. Karta z serii Kryształ i Światło. Tu mamy pudełeczko, labradoryt na nas zerknął. I w tej talii, w książeczce, a z tłumaczeniami również na różne języki obce, w rozdziale Ziemia, czytamy, co następuje. Granat nam rozpoczyna tutaj rozdział Ziemia. Najpierw mamy oczywiście transkrypcję słowiańską, polski tekst, angielski, hiszpański i niemiecki. Czytam oczywiście polski. Czytam. Granat. Rozpalam w sobie chęć życia i dostrzegania jego piękna. Kończę bujanie w obłokach i odloty w światy fantazji. Zapuszczam moje korzenie w głąb ziemi, aż do samego jądra. Przenikam przez jaskinie pełne kryształów, czuję żyły złota i metali, pokłady różnych skał, jezior podziemnych i strumieni. Ach, daje mi to fundament obfitości i różnorodności moich zasobów materialnych. Zasoby mineralne dają nam w materii zasoby materialne. Światło. Przepraszam, śmiało. Śmiało idę do sedna spraw i pełni sił witalnych. Na to wszystko światło na pewno bardzo dobrze robi. Mamy tutaj w granacie literę głagolicową G. To akurat widać niewyraźnie i dwa koła. Obejrzymy sobie to na brojce Tadeusza. Tutaj mamy liczbę G, głagoł. Oczywiście ona jest odwrócona. I dwa koła.
Czytamy w książce Ikony bukw głagolicowych Tadeusza Prus-Mrozińskiego G. Głagoł, taka jest nazwa tej litery. Wymowa G jak w języku polskim. Znaczenie. Materializacja myśli Bożej, mądrości Bożej. Czyli granat po prostu idealnie odzwierciedla nam te przesłanie gwiazd. Czyli jestem w pełni w poczuciu siebie, swojej jakości, zakorzeniona w ziemi, czy zakorzeniony i materializuję się. Chętnie działam, komunikuję, myślę, bądź też nie myślę, zatrzymuję się i wszystko jest w moim rytmie. Przesłanie. Jako w niebie, tak i na ziemi. Cząstki glas, głos oraz gol, wycinek czystego nieba, tworzą razem głos płynący z czystego nieba, który powoduje materializację myśli Bożej na ziemi. A cudo. Przyspieszenie planu Bożego jest możliwe poprzez ceremonie i rytuały, najlepiej wesołe i lekkie. No tu strzelce mają akurat dostatek tej energii. Prace twórcze, śpiew i taniec, używanie słów tworzących, pisanie od serca, pisanie głagolicą, pisanie intuicyjne oraz działanie dla społeczności i dla ziemi. Wszystko, co czynimy na ziemi, używając przymiotów człowieka, powinniśmy czynić na chwałę niebios gwiaździstych w dodatku. I ta podstawa spowoduje wejrzenie niebios gwiaździstych na nas i nasze sprawy. Wartość liczbowa 4. Kwadratura. Cztery strony świata, światowid. Bóg, człowiek, mądrość i głagoł. Przejaw materializacji zamiaru Bożego. I teraz te koła po bokach. Koło jest kształtem doskonałym. Figura ta nie ma początku ani końca, brak jej kierunku czy jakiejkolwiek orientacji. Koło jest magicznym kręgiem, który uzmysławia nieskończoność i doskonałość absolutu. Absolut można interpretować jako postać, w której zawiera się słowo, wyrażone doświadczeniem, bytem i życiem. Krąg zamyka się sam w sobie i to sprawia, że jest symbolem jedności i doskonałości.
Każdy ma w sobie oczywiście symbol koła, bo mamy w sobie wszystkie symbole. Zapraszam również, teraz trochę wysiłku, do przeczytania o granacie w Wielkiej Księdze Kryształów, gdzie mamy, o, jeszcze jest trzecia strona, gdzie mamy rozwinięty temat granatu, jego oddziaływania na człowieka tak, żeby obudził w sobie odpowiednie esencje, odpowiednią geometrię poruszył do aktywności. Bo jest to wszystko połączone. 52 karty, 51 kryształów plus bursztyn. Dokładnie ten sam zestaw w rozszerzonej, przepięknej, opowieściowej postaci. Alfabet słowiański, 51 bukw. No tutaj jedna zawsze jest w pamięci, ta, która ogarnia wszystko. Tak jak bursztyn opiekuje się wszystkim, co mamy w swoim sercu. Pięknego dnia. A tu jeszcze na koniec granacik pozdrawia.